No, nie mam podglądu, słuchajcie. A nie, jest, jest, okej. Jest, pięknie, pięknie nam wszystko działa. Dobrze, słuchajcie, no to oficjalnie witam wszystkich serdecznie na środowym live'ie. Mamy dwunastą, więc szybki przegląd walut, kryptowalut, indeksów i, i, i surowców. Zaczniemy sobie może od, od DAX-a niemieckiego, już jak mówię o indeksach, no to zacznijmy od indeksów. Już, już, już tutaj patrzę, co się dzieje na czacie, bo widzę tutaj aktywnie dzisiaj jesteście. A tutaj ktoś napisał, ciekawe kto daje łapki w dół, jak się jeszcze nie zaczęło. Właśnie, to mnie też zastanawia, ale widać tacy hejterzy gdzieś tam też się pojawiają. No ale to nieważne, słuchajcie, nie, nie ma co, nie ma co się na nich skupiać. Trzeba ich olać i tyle. Przechodzimy, słuchajcie, do analityki. Na DAXie sto sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden, czyli bardzo ładny motyw F T S. Na praktycznie tutaj jeszcze troszeczkę brakuje, niewiele, dokładnie trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, to jest ta strefa podażowa, która mnie interesuje. Mnie interesuje tak naprawdę rozegranie tutaj w tej strefie, bo zwróćcie uwagę, że mamy mierzenie małe, duże F I, czyli pomiar ostatniej korekty to fioletowe, niebieskie mierzenie całego z D jeden. Bardzo ładna strefa, uważam, że będzie to jak najbardziej do zaatakowania. Tutaj sobie e, zmieniamy kolor, żeby zmienić to na bardziej taki podażowy. Tutaj sto dwadzieścia siedem i dwa było po drodze, to też o tym warto wspomnieć. E, tak naprawdę w żaden sposób nie zadziałało, cena gładko to przebiła. W mojej ocenie jeszcze wyjdziemy wyżej. Także uważajmy tutaj na atak dwieście, e, przepraszam, trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, to jest końcówka. Także ta różowa strefa, no i tak naprawdę tyle. Tutaj może być jeszcze układ, e, układ tak zwany deep crab, czyli głęboki krab e, z wydłużeniem w punkcie B na siedem osiem sześć. To Wam pokazuję za pomocą układu harmonicznego. Zwróćcie uwagę, mamy X, A, A B, B C i punkt D zakończony na sto sześćdziesiąt jeden i osiem. No i dokładnie to zakończenie tutaj w tym rejonie może nastąpić. Także mamy dosyć fajne potwierdzenia, bo jest i klaster Fibo, i strategia Fibonacci Team School, no i układ harmoniczny, wszystko praktycznie w jednym miejscu. Także technicznie wygląda naprawdę nieźle. Zobaczmy na S and P. Na S and P, słuchajcie, zbliża się do szczytów. Szczyty ostatnie to był dokładnie, zobaczcie, to sobie w ten sposób zaznaczymy.
Był dokładnie ten poziom dwa dziewięćset trzydzieści dziewięć. E, uważam, że on za chwilę zostanie zaatakowany, no nie chcę powiedzieć na pewno, ale jest bardzo prawdopodobne, że tak. E, jest duża szansa w ogóle, że tu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli troszeczkę podobny motyw do DAX-a, natomiast tam jeszcze mamy wzmocnienie w postaci sześćdziesiąt jeden. Tutaj tego wzmocnienia nie ma, no bo są ostatnie szczyty, więc może być taka sytuacja, że wystąpi podwójny szczyt z, z tym wzmocnieniem sto sześćdziesiąt jeden i osiem podwójne, na, na podwójnym teście. Może tak być. Także tutaj te okolice dwa dziewięć trzy dziewięć, e, ciekawie, natomiast biorąc pod uwagę DAX-a i S and P, na DAX-ie wygląda to zdecydowanie lepiej technicznie. Także tam, e, tam sobie to będę obserwował na pewno. Zobaczmy na złocie. Złoto D jeden, tutaj to trzydzieści osiem i dwa, w mojej ocenie przebite. No, takie pinbary się tworzą na, na świecach dziennych, natomiast ja tutaj długich pozycji nie mam. Jak nie miałem, tak nie mam, bo też o tym mówiłem wczoraj i ostatnio, że tego poziomu po prostu nie czuję. Tutaj według mnie kupna nie ma na złocie. Kupno się może pojawić, ale niżej, tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć, czyli zielona, e, zielony poziom, e, czy zielone wsparcie wynikające z projekcji F S sto, jeden do jeden, A B, B C i C D. Punkt D zakończony dokładnie w tym momencie tutaj, e, tego szerokiego zygzaka nam to wszystko wypada. tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj możemy sobie zobaczyć, czy nie ma, e, czasem zewnętrznego mierzenia. Hmm, zaraz to zobaczymy. No sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest, ale niżej. Jest, ale słuchajcie, niżej. E, no i ta różnica to jest kilka dolarów z tego co widzę na oko, ze dwa trzy dolary na pewno. Także to uważałbym, uważałbym generalnie tutaj na tę strefę, nie? Czyli co, to, co się zaczyna, czy to, co jest pomiędzy tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć a pięćdziesiąt sześć, to jest taka ważna strefa popytowa. E, no i tak naprawdę tyle. Tutaj czekam na jeszcze jeden taki mały impuls w dół. Zobaczmy na ropie W T I. No ropa W T I, tutaj taki kanał się tworzy z tendencją do chyba wyjścia dołem. Znaczy pierwsze dywergencje się wczoraj pojawiały, dzisiaj te dywergencje no już troszeczkę inaczej wyglądają. Patrzcie po wolumenie, co się dzieje. E, wolumen na tym wybiciu na ropie jest większy od tego poprzedniego, czyli nie ma mowy o dywergencji pomiędzy szczytami, a dywergencją pomiędzy wolumenem. Czyli to też jest pewna informacja, że wcale tych podaż, podażowych czy sprzedających, tak, podaży jeszcze po prostu nie ma, jeszcze się nie uaktywnili. Więc tutaj cały czas uważamy, ten okrągły poziom sześćdziesiąt sześć, mm, no za bardzo nie czuję, powiem Wam. Może być głowa z ramionami, znaczy nie mówię w kontekście, w kontekście krótkiej pozycji, nie czuję. Może być głowa z ramionami, powiedzmy z tego momentu, a tutaj te jakby samo wybicie tego żółtego kanału będzie kluczowe. Głowa z ramionami, czyli R G R może wystąpić w rejonie sześćdziesiąt sześć dwadzieścia jeden, prawda? Tutaj mamy lewe ramię, mamy głowę, no i prawe ramię gdzieś tutaj na tym, na tej wysokości, nie? Dobrze, to może zmienimy kolor, żeby pokazać tę tendencję, do czego się przygotowujemy.
O, czyli tutaj jakieś lekkie podbicie i mocne wyjście dołem to będzie, będzie kluczowe. Ok, tyle jeżeli chodzi o indeksy, o surowce, o towary. Przechodzimy do walut. Euro, dolar, tutaj Edek nam wybija co chwilę nowe minima. Wczoraj zaznaczyłem dosyć ciekawą strefę podażową, z której chciałem atakować. Nawet miałem ustawione oczekujące. One zostały zdjęte, no bo poszły nowe dołki, bronimy Z Z B. No ciekawie to wygląda, powiem Wam, bo wczoraj dosyć mocna przecena, dzisiaj też z samego rana nie było próby wybicia stopów, bo zobaczcie i zwróćcie uwagę na to, że ten dołek wcale nie wybił tego, do, tego minimum ostatniego. Tutaj mamy z kolei, może być jeden do jeden, zaraz sobie to zobaczymy i pomierzymy. Tylko część rzeczy wykasuję. Znaczy jeden do jeden na korekcie pędzącej. To są takie motywy, które też lubię grać. Zobaczmy, tu mamy A B, B, C i C D. Ok, no i widzimy, że tak naprawdę F S sto występuje, no, pojawia się na wysokości Z Z B. Czyli jest to dokładnie poziom jeden dwanaście dwadzieścia osiem. jeden dwanaście dwadzieścia osiem. Czyli ten dołek z dnia wczorajszego może być po prostu zaatakowany, jest wzmocniony dodatkowo mierzeniem jeden do jeden. Także najbliższy opór. No i może być korekta płaska, to też Wam pokażę. Zobaczcie, A B, B, C i punkt, i mamy dwukrotne mierzenie F S sto. No dosyć ciekawie wygląda, czyli tak zwany klaster podwójny, czy korekta w korekcie, często też to pokazuję, czyli podwójne mierzenie wynikające z różnych, całkowicie różnych swingów, różnych fal, które to mierzenia na siebie się praktycznie nakładają i to wszystko w tym miejscu się pojawia. jeden, dwanaście, dwadzieścia osiem, jeden, dwanaście, trzydzieści. Ok, ty, także to jest końcowy wniosek, jeżeli chodzi o, o euro-dolara. Funt w końcu wybił, no w końcu, słuchajcie, ten nasz scenariusz, fakt, że on trwał bardzo, bardzo długo, bo nie wiem, dwa trzy tygodnie na pewno, od momentu, kiedy zacząłem się przygotowywać do tego wybicia, do momentu, kiedy to nastąpiło. No w końcu nastąpiło, tak? Tutaj zewnętrzne mierzenia pomału mogą nam powstrzymywać ten ruch spadkowy, aczkolwiek ja bym był ostrożny, jeżeli myślimy o długich pozycjach, bo nie sądzę, żeby, no to sto dwadzieścia siedem i dwa za bardzo w to nie wierzę, sto sześćdziesiąt jeden i osiem już prędzej, także tutaj mówię otwarcie do, dla tych, którzy myślą o łapaniu tego dołka na funcie, zwróćcie uwagę na zewnętrzne mierzenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden, czyli dokładnie tutaj te rejony zaznaczone kolorem zielonym. Dla, także dla mnie, słuchajcie, to jest najbliższy, najbliższy pomysł. Według mnie jeden trzydzieści zostało wybite na trwałe, także tutaj zjedziemy co najmniej, no myślę te sto pipsów spokojnie. Miejsca, e, miejsca na spadki jeszcze jest. Dolar do jena. Wy-, wydłużamy i wypełniamy tak naprawdę cały czas korektę nieregularną. Ona jest zaznaczona kolorem żółtym, złotym, fala A, fala B i fala C. To, co jest charakterystyczne, to to, że fala C D jest bardzo wydłużona w tym momencie.
No i ona się kończy na takim Z Z B. Ten Z Z B niby jest tutaj broniony cały czas sto jedenaście siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć. Z atakiem według mnie na wyjście górą i na zaatakowanie w ogóle sto dwanaście czterdzieści, sto dwanaście pięćdziesiąt, czyli poziomy i strefa, o której mówiliśmy sobie wczoraj, również tutaj nam wypada dwukrotne mierzenia, zewnętrzne mierzenia, także ważne, istotne poziomy, dwa razy duże fi w tym momencie tutaj nam wypada. Także dolar do jena według mnie jeszcze jeden impuls wzrostowy się należy. Euro-jen, euro-jen podobnie, dlatego że E J nam tworzy, zobaczcie, taki układ harmoniczny, ale też wzrostowy, bardzo ładnie się zatrzymał na siedem osiem sześć. Ten układ może nie jest klasycznym Gartleyem, dlatego że punkt B no, nie był idealnie na sześćdziesiąt jeden i osiem, natomiast był pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden, czyli tak zwany współczesny układ harmoniczny, zakończony z tym punktem B troszeczkę powyżej, prawda? I to zaznaczymy w ten sposób. Mamy początek mierzenia, prawda, czyli fala X A, fala A B, fala B C, no i zakończenie punkt D na siedem osiem sześć. Także to jest, słuchajcie, dla mnie bardzo ważny poziom, zarówno siedem osiem sześć, jak i osiem osiem sześć, sto dwadzieścia pięć siedemnaście i sto dwadzieścia pięć zero pięć, czyli różnica między siedemdziesiąt osiem a osiemdziesiąt osiem, dziesięć pipsów. Jak najbardziej do przyjęcia, także tutaj na euro-jena na pewno musimy zwrócić uwagę. Wygląda technicznie naprawdę ok. Funt do jena. Zobaczmy dalej funta, tutaj zgodnie z założeniami dalej lecimy w dół. To, o czym mówiłem, jednak ta korelacja dodatnia pomiędzy funtem dla, do dolara, a funtem do jena jest bardzo dobrze zauważona w ostatnim, zauważona przez rynek w ostatnim czasie. Z racji tego, że no, mam takie wrażenie, że funt do dolara narzuca kierunek, a funt do jena będzie za nim szedł. No i tutaj doskonale to, to widać, prawda? Na funcie do dolara, czy na naszym kablu wybiliśmy jeden trzydzieści, no to siłą rzeczy ten breakout również na sto czterdzieści pięć na funcie do jena nastąpił. Także na funcie do dolara mamy jeszcze miejsca na spadki, tutaj również sytuacja jest podobna. Według mnie tutaj jeszcze, myślę, te sto czterdzieści trzy osiemdziesiąt jest do zaatakowania. Aczkolwiek z jenów o wiele lepiej wygląda na przykład dolar do jena czy euro jen, który no, chyba jest najbardziej takim techniczną, precyzyjną parą, jeżeli chodzi o scenariusz do ewentualnego wejścia. Australijczyk. Na Australijczyk, słuchajcie, zaskakuje, no zaskakuje wyraźnie. Wczoraj tutaj poziom, jaki, o jakim myślałem, żeby zaatakować, zero siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, gładko wybity, ta brzydka świeca czarna. No nie wygląda za dobrze, powiem wam. Spróbujemy wyznaczyć jakieś mocne wsparcie na Australijczyku. Chociaż widzę, że tu geometria wybita została też. Może być to korekta nieregularna też, prawda? Taka bardzo szeroka na H cztery.
Tylko że się troszkę obawiam, czy to nie będzie zaatakowany jeszcze ten dołek z początku marca. To jest ósmy dzień marca, dokładnie zero siedemdziesiąt zero trzy. No jest okrągły poziom też, prawda? zero siedemdziesiąt zero zero. Troszkę się boję, że gdzieś tam spróbujemy tego okrąglaka za-, zaatakować. Bo póki co te wsparcia wybite zostały. No niby jesteśmy na takim głębokim, e, jaki to jest poziom? osiem osiem chyba dotknięty, zaraz pomierzymy. Ale, ale powiem wam, że tak technicznie no nie wygląda to jakoś za specjalnie. Zaraz sobie pomierzymy od dołka tutaj do szczytu. Tak, osiem osiem, zobaczcie, idealnie dotknięte. Fakt, że Australijczyk, jak i Kanada, e, czy te pary surowcowo-towarowe, one lubią takie głębokie zasięgi wewnętrzne, czyli między siedem osiem, osiem osiem często się zatrzymują. No i to jest, słuchajcie, taka ostatnia linia obrony, bo jeżeli to pęknie dołem, no to uważam, że ten dołek z ósmego marca, on również może być, e, przetestowany, zaatakowany i przebity. Próba wyjścia dołem może, może się pojawić, także tutaj o tym bym na pewno pamiętał. Kanadyjczyk. E, Kanada wychodzi górą. No mnie to zaskakuje strasznie, bo to jest konsolka gdzieś tam na podwójnym szczycie w tym momencie jesteśmy. W ogóle scenariusz tego nie brałem pod uwagę. Ja chciałem Kanadę kupować, ale niżej, po lepszych cenach, po prostu po, po tańszym kursie. Teraz jesteśmy na takim podwójnym szczycie. Zewnętrzne mierzenie możemy sobie wyznaczyć, za chwilkę to zrobimy, żeby ewentualny zasięg wyjścia górą pomierzyć, żeby to nas nie zaskoczyło. Natomiast pewne inne elementy muszę wykasować po prostu. Tutaj w końcu nastąpiło wybicie z tej konsolidacji. Samą konsolkę sobie zostawimy, prawda? Czyli żebyście pamiętali tę zieloną dolną bandę i, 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 i czerwoną górną, bo tutaj to dosyć fajnie cena się poruszała od bandy do bandy, natomiast w końcu nastąpiło wybicie. Co jest istotne, po tego typu wybiciu często następuje ponowny próba, ponowna próba zejścia, czy tak zwanego retestu. Bo tutaj mieliśmy tę strefę wybitą, e, poziom jeden trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt sześć, no został, widzimy, dosyć ładny breakout poszedł. Może być ponownie przetestowane i na ten test, e, chciałbym, żebyście się przygotowali, bo on może nastąpić. Tak, żeby tutaj nie było sytuacji, że nas, e, zaskoczy to, że rynek przetestuje ten poziom, złapiemy biegunowość w tym miejscu i dalej wystrzelimy w górę na przykład na jeden trzydzieści pięć z hakiem. No i teraz pytanie, jak głęboko, czy jak duży zasięg tych wzrostów może na Kanadyjczyku być. Tutaj zwróćcie uwagę, mamy no dosyć ciekawe poziomy. sto dwadzieścia siedem na początek, na Kanadzie dosyć fajnie działa i sto sześćdziesiąt jeden wiadomo wyżej, prawda? Natomiast tutaj uważałbym na, czy na pewno bym się miał na baczności, jeżeli chodzi o, o ten ewentualny test i próbę może wyjścia docelowo na sto dwadzieścia siedem i dwa. Także to mierzenie ostatniej korekty, czy tak zwany pomiar P O C jest konieczne. Okej, tyle jeżeli chodzi o rynek walutowy. E, Indeksy były, surowce, towary były. Przechodzimy do kryptowalut. Zobaczmy, co się dzieje na bitku.
No Bitcoin zgodnie z założeniami reaguje, no jednak taki klaster Fibonacciego zewnętrzny zwłaszcza, on nie może być obojętny. Bardzo duża świeca podażowa na H cztery, piękne objęcie Bessie, ja bym powiedział, że to jest nawet taki outside bar, czyli świeca, która w całości zakrywa całą świecę poprzednią. No tutaj jest ciekawa sytuacja, bo ta jedna świeca zakrywa praktycznie wszystkie poprzednie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć świec, sześć świec. Czyli to jest bardzo duża negacja, jeżeli chodzi o duża siła podaży. Podaż w mojej ocenie jest prawdziwa, bo jest na wysokości poziomu Fibo, czyli dokładnie tam taka formacja świecowa się pojawiła, gdzie się powinna pojawić. Więc wygląda to technicznie dobrze. Troszkę się obawiam jeszcze jakiegoś tam podbicia w rejony pięć siedemset, bo może być ten motyw, o którym tutaj pokazałem, prawda? Więc może spróbujemy go przełożyć, bo on się już częściowo wypełnił, natomiast sam moment podbicia w okolicy pięć siedemset może być. Także tutaj musimy wziąć to pod uwagę, że po to są mierzenia zewnętrzne, żeby rynek próbował je co najmniej zaksięgować, tak, czy przetestować. No i tutaj pierwszy test już nastąpił, to był pięć pięćset pięćdziesiąt, natomiast docelowy pięć siedemset również z tyłu głowy powinniśmy ten wariant mieć. Natomiast w mojej ocenie tutaj cały czas wygląda to bardziej podażowo, aniżeli popytowo. Podażowo wygląda też, e, wygląda też Ethereum, tutaj głowa z ramionami, o której mówiłem. E, mam nadzieję, że częściowo to skorzystaliście. Ja miałem tutaj krótką pozycję, jedną co prawda, ale, ale już e, mi zamknął się jakiś tam bardzo lokalny te take profit, zagranie było w ogóle na kilkanaście dolarów. Troszkę się bałem tego i boję się dalej tego Bitcoina, że tam są te zewnętrzne mierzenia, czyli jeszcze jedno wyjście, czy próba wyjścia górą może być. To jest dosłownie jedna fala, jeden swing, no ale mogłyby, mogłoby to pociągnąć też Litecoina czy, czy Ethereum. Aczkolwiek technicznie wygląda nieźle. No głowa z ramionami w rejonie poprzednich mierzeń Fibo. Zobaczcie, mamy sześćdziesiąt jeden, mamy tutaj też ładny klaster. No i póki co to prawe ramię w tym momencie się wypełnia. Mam nadzieję, że widzicie tego E G R-a. Szybciutko go przypomnę, gdzie on jest. Tu mamy lewe ramię, czyli trzeci dzień kwietnia. No głowa, no to oczywiście najwyższy szczyt, ósmy dzień kwietnia, no i prawe ramię tutaj sygnalizowane wyraźnie było przez ostatnie dni. Ładnie wytrzymał ten poziom, czyli sto siedemdziesiąt sześć. Ta żółta linia, ona miała wytrzymać, wytrzymała i według mnie cały układ jest w tym momencie dopiero zrealizowany, także sytuacja się rozwija. Roman napisał, idzie jak po sznurku. Tak, póki co idzie bardzo ładnie, technicznie. I Bitcoin, i Ethereum według mnie cały czas podażowe, to będę podkreślał, bo napotkaliśmy dosyć ważne opory. Te opory nie zostały, nawet próba nie była przebicia. Bardzo ładne dojście, cofka i za każdym razem jak dochodziliśmy do tych zewnętrznych mierzeń, to było widoczne i na Bitcoinie, i na Ethereum, na Litecoinie tak samo, to była taka czapa, prawda? Czyli ta podaż gdzieś leżała. Zresztą widzimy po Litecoinie, zobaczcie, kolejna świeca breakoutowa wybija geometrię F S sto. Praktycznie ten wystrzał już jest w całości zakryty. Także to też niech Wam da do myślenia po prostu, tak? Tutaj były dwie duże świece, ja, ja to pamiętam, kojarzę też, co się działo na Facebooku, na tych wszystkich grupach, te wszystkie filmiki na YouTubie, że to już kolejna hossa, idzie kolejny impuls, natomiast ja tutaj starałem się schłodzić głowy co niektórych, żeby logicznie podejść do tematu i zobaczyć, że są pewne poziomy, które nie będą tak łatwo złamane.
I one nie były tak łatwo złamane. Zresztą widzieliście, jeżeli jesteście tutaj z nami, dziewięćdziesiąt pięć był sygnalizowany, na Bitcoinie mierzenia zewnętrzne nam powstrzymały ten wzrost, na, na Ethereum jeszcze lepiej to wygląda. Także tutaj no, nie zdziwiłbym się, jakbyśmy zaatakowali to wydłużenie Fibonacciego F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli docelowo byśmy ten cały wystrzał, te dwa dni, te duże świece białe mogą być zakryte, jak najbardziej. Także tutaj ten poziom sześćdziesiąt jeden, e, ciekawe wsparcie, warto obserwować. Ważny moment, bo wybijamy, słuchajcie, to mierzenie F S sto, a to jest też taka, taka, e, informacja dla Was, wskazówka, że jeżeli jest wybijana geometria, czy jakiś układowy balans, to zazwyczaj rynek wtedy dostaje przyspieszenia. Bo jak ja to mówię, taki wrzuca piąty bieg, e, i ta świeca czarna, no niech będzie informacją czy odpowiedzią na to, prawda? Tutaj ta dynamika jest po prostu widoczna. E, podażowo oczywiście cały czas. Ripple to samo, tutaj chciałem zagrać na spadki, no rynek nie dał mi szansy, bo celowałem zero trzydzieści sześć. Chodzimy po zero dwadzieścia dziewięć, zobaczcie, ta świeca podażowa znowu, no może nie, że wybiła, ale próbuje naruszać ostatnie minima. Także tutaj też bardzo ładna sytuacja, bo delikatne podbicie było, ta świeca, świece podażowe czy klaster podażowy nam bardzo ładnie powstrzymał w okolicach zero trzydzieści sześć. Nie było nawet kolejnego testu, czyli nie dostałem sytuacji, żeby wejść na, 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 na reteście, a rynek zaczyna odje-, od razu odjeżdżać i co, co jest ciekawe, na co chcę zwrócić uwagę, że te dwa wystrzały, one zostały już zakryte w całości, cena jest poniżej. I ja uważam, że może być bardzo podobna sytuacja na Bitcoinie, na Ethereum, na Litecoinie, że te wystrzały dwudniowe, one będą w ciągu tygodnia, dwóch, trzech w całości zakryte, nie będzie o nich śladu, prawda? I cena zejdzie znowu, a może nawet poniżej tych wartości, e, sprzed tego wystrzału, nie? Także o tym warto pamiętać i taki scenariusz uważam, że należy brać pod uwagę. Na zakończenie W I G dwadzieścia, słuchajcie, W I G dwadzieścia w takim trójkącie, sytuacja technicznie mi się nie podoba, ze względu na to, że nie lubię w klasycznej analizie technicznej trójkątów, czy wszelkiego rodzaju, nie wiem, średnich, czy kanałów, one są nieprecyzyjne. Po prostu to, że średnio działają, to myślę, że każdy wie, prawda? Skuteczność jest słabiutka, natomiast technicznie wygląda też to słabo, no nie ma jakiejś próby precyzyjnego wejścia, nie łapiemy poziomów, te trójkąty się rozciągają, za chwilę będzie na pół ekranu i, i dalej nic tak naprawdę z tego nie wynika, więc tutaj bym się wstrzymał z analizą W I G u dwadzieścia. Uważam, że o wiele ciekawiej wyglądają indeksy zachodnie, zwłaszcza DAX, gdzie tam dochodzimy do sto sześćdziesiąt jeden, S and P, no to wiadomo, ten podwójny szczyt, to mogę jeszcze szybciutko przypomnieć, to jest bardzo ważna sytuacja. To, co, co się dzieje tutaj w Polsce na, na W I G u dwadzieścia, to jest, to gdzieś tam możemy sobie z boku na to wszystko patrzeć, prawda? Tutaj dwa dziewięć trzy dziewięć S and P, przypominam, bardzo ważny poziom podwójnego szczytu i bardzo ważny klaster. O, na DAXie jesteśmy w tym momencie, słuchajcie, dobrze, że mi zwróciliście uwagę. Pięknie, e, zaczyna to wyglądać. tysiąc, e, dwanaście tysięcy trzysta trzydzieści cztery, trzysta czterdzieści. No, słuchajcie, nie wiem, nie wiem, teraz głośno myślę, ale nie wiem, czy to nie jest czasem markowanie ceny i czy nie należałoby tutaj, e, pomyśleć ewentualnie o zagraniu. Także to jest z-, e, To jest sytuacja, powiem Wam, bardzo, bardzo ciekawa, to co się dzieje w tym momencie na, na DAX-ie. Mm, Okej. Dobrze, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o... Pilnujemy dalej rynku, bo tutaj właśnie mnie to bardzo za, zainteresowało, to co się dzieje w tym momencie na DAX-ie. Także ja będę chciał to wykorzystać. Jeżeli pytań nie ma, to kończymy nasz live. Słyszymy się jutro, jak codziennie o godzinie dwunastej. Przypominam, nadajemy od poniedziałku do piątku o godzinie dwunastej na Facebooku, na YouTubie, także dajcie zawsze łapkę w górę. Zasubskrybujcie sobie nasz kanał, czy na fejsie, czy na YouTubie. Dajcie serduszko, lajka, co tam chcecie. No i słyszymy się jutro. Zobaczmy jeszcze, co tutaj piszecie. Co dalej z indeksami? Andrzej, mam nadzieję, że odpowiedziałem na twoje pytanie, <clears throat> bo przed chwilą zrobiłem podsumowanie. Czy nagranie z wczorajszego webinaru będzie? Tak, już jest na naszej grupie, Adamie, także jeżeli jesteś z nami w projekcie Forex Hustling, to na pewno to nagranie już zostało wrzucone i na czat, i na naszą grupę, tam gdzie się komunikujemy, także dołącz do nas i, i, i sobie odsłuchaj, bo wczoraj było pierwsze spotkanie już takie organizacyjne w ramach projektu Forex Hustling. Ruszyliśmy oficjalnie. Ok, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy live, jesteśmy w kontakcie. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć.